Spoglądając na własne uczynki, odczuwasz lęk, widząc, że nie zasługujesz przede mną. Czy złe uczynki zostaną pokryte przez dobre? Tak myślimy? Ta kalkulacja, mówi Bóg Ojciec, sprzeciwia się łasce Bożej. Bowiem do nieba nie idzie się z powodu rachunku. Do nieba idzie się z powodu łaski, która została wysłużona przez mojego Syna. I teraz, kto z tej łaski nie korzysta, nie może się dostać do nieba. To zaczął pokazywać papież Benedykt XVI. Za to zapłacił straszną cenę. Zatem twoje dobre uczynki podobają mi się, bo kupił je dla ciebie mój Syn za cenę własnej krwi. Czyli Bogu nie jest obojętne, że się mu nie podobają twoje dobre uczynki. Podobają się mu. Twe złe uczynki nie pogrążają cię w piekle z powodu mojego Syna, który własną krwią spłacił wszelkie zło, które było i miało być popełnione. Kto więc uznaje tę prawdę, nie może oczekiwać zbawienia innego, jak tylko w moim Synu i przez Jego ofiarę. To jest klucz, to co wam poruszałem. Nie może być innego oczekiwania zbawienia waszego, jak tylko w Synu Ojca i przez Jego ofiarę. Grzech został pokonany poprzez ofiarę krzyżową Syna Bożego. Jezusa Chrystusa. A święci zostali kupieni dla Boga na mocy tej samej ofiary. Kupieni oznacza to, że wszystkie łaski potrzebne świętym zostają im dane na mocy zasług jedynego Syna Bożego, który zszedł na ziemię, aby cierpieć i zadośćuczynić za grzechy świata. Tu dopowiadam, że te łaski dostajemy, ale my je musimy wykorzystać. Nie wykorzystując je wedle woli Bożej, co robimy? Sami się potępiamy. Dlatego werdykt, moi drodzy, werdykt w czasie godziny sądu jest prosty. Ci, którzy Boga nie znali, oni go w godzinie śmierci przeklinają i sami wybierają piekło, bo to jest ich domena, w której funkcjonowali. Decyzja wyroku będzie zapadała sama w człowieku.
Wy sobie nie zdajecie sprawy, jaki to jest dramat dla tych, którzy stoją w godzinie śmierci przed Bogiem i nie poznają Boga. I złorzeczą Mu, że to przez ciebie się wszystko dzieje. Kupieni oznacza to, że wszystkie łaski potrzebne świętym zostały im dane na mocy zasług jedynego Syna Bożego, który zszedł na ziemię, aby cierpieć i zadość uczynić za grzech świata. Wszyscy są zbawieni dzięki Jego ofierze, bo wszystkie uczynki zbawionych nie mają przede mną wartości, aby zbawić jedną duszę. Wszystkie dobre uczynki świata nie mają przed Bogiem wartości, żeby zbawić jedną duszę. Dlatego, moi drodzy, w tym naszym patrzeniu na rzeczywistość nieba musimy patrzeć na dzieło Pana Jezusa. Dlatego zrozumcie, dlaczego tak gorliwie walczy się z Eucharystią. Gdyby uczynki wasze wystarczyły, mój Syn nie musiałby cierpieć męki. Logiczne to jest. Gdzie to takie szokujące prawdy Boże, które musimy zgryźć sobie. Kto więc szuka zbawienia w sobie i swoich czynach, odrzuca mój zbawczy plan, w którym wydałem na świat mojego Syna, aby był przebłagalnym barankiem za wszystkie dusze. Wybrani osiągną zbawienie na mocy zasług Jezusa Chrystusa. Dla człowieka więc nie jest możliwym się zbawić, tylko Bóg zbawia. Dla człowieka pozostaje przyjąć dar Boży w pełni jego doskonałości i wspaniałomyślności. Skoro przyjmiesz odkupienie i wierzysz, że boska krew spłaciła twoje winy, czeka cię zbawienie, bo zbawienie jest dla tych, którzy uwierzyli i przyjęli moją ofiarę. Zbawienie jest dla tych, którzy uwierzyli i przyjęli moją ofiarę. Nie samą wiarą jednak zdobywasz niebo. To jest bardzo istotne. Bo byście mogli popaść w hulaj duszo, hulaj woła. Nie samą wiarą zdobywasz niebo, ale krwią mojego Syna, którą przyjmujesz poprzez wiarę. Dlatego kto wierzy, nie wystarczy uwierzyć słowem. Uwierzy oznacza przyjąć naukę tego, który zbawia. Kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój. Czemu widzisz belkę w oku, drzazgę w oku swego brata, a belki nie widzisz? Kiedy byłem głodny, a nie odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, nie da, etc. Mamy wszystkie litanie w Ewangelii, co to oznacza uwierzyć. Uwierzyć oznacza przyjąć naukę Zbawiciela.
I nie inaczej wypełnisz swoją duszę, jak ty przez przyjęcie żywej ofiary mojego Syna w swoim sercu poprzez sakrament ołtarza i Komunii Świętej. Teraz zaczyna być wszystko, moi drodzy, czytelne. Wierzyć bowiem oznacza przyjąć dar odkupienia. I przyjąć dar odkupienia oznacza pozwolić Mu, aby działał poprzez miłość, moją żywą obecność na ziemi w moim Synu. Tu mamy piękną definicję wiary. Więc wstydźcie się własnego cienia, kiedy do kościoła nie chodzicie, a później rżniecie, żeście są wierzący. Posłuszeństwo względem nakazów wiary nie daje gwarancji, bowiem każdy człowiek jest wolny aż do swojego ostatniego oddechu i może wybierać aż do końca, odrzucając dary Boże. Czyli słyszymy, kto przyjmuje niegodziwie krew, ciało pańskie, co robi? Przyjmuje śmierć na siebie. Ten jednak, kto słucha nakazów Kościoła, je z założenia przeznaczony jest do zbawienia. Ten, kto nimi gardzi, odrzuca dar odkupienia, przeznaczony jest do potępienia. Zbawienie jest więc dla człowieka niemożliwe, ale jest możliwe dla Boga. Dlatego Bóg zbawi, kogo zechce i tego, komu się podoba. A kto mu się podoba? Aby wyprosić tę łaskę, należy się podobać Bogu, a nie samemu. Zapomnij więc o sobie, a szukaj tylko zbawienia we mnie, a ja dam ci według mojej miłości, ale na ile wnikniesz w jej głębie. To jest bardzo sprawiedliwe. Tu przynajmniej jest satysfakcja. Ile się dołożysz, tyle Bóg w ciebie wyłoży. Rozumiecie, o co chodzi? Ja dam ci według mojej miłości. Logiczne. A miłość Boga jaka jest? Nieskończona. Czyli możecie pod pawąs dostać. Tak się mówi, żeby pojedli pod pawąs. Czyli siano na wozie związane pawązem, żeby nie spadło. Ale jest to jedno uwarunkowanie. Na ile wnikniesz w głębie mojej miłości, na tyle będziesz oczekiwać i obfitości. Błogosławię cię.